Hej, witajcie! Kochani, ogłaszam Wam loterię firmy LiveGood z okazji jej rocznicy, która się zbliża wielkimi krokami w miesiącu grudniu 2023. Firma LiveGood zaoferowała, że każda osoba, która poleci firmę LiveGood dalej, nawet tylko jednej osobie bierze udział w wygranej loterii, mianowicie 60 tysięcy dolarów amerykańskich. Uwaga, 5 stycznia będzie losowanie, ogłoszenie wyników, a 11 stycznia będzie wypłata pieniędzy. Na czym polega zasada? Bardzo prosta. W loterii oczywiście bierze udział osoba, jeśli nawet tylko jedną osobę zaprosisz do firmy LiveGood, otrzymasz los wzięcia udziału w tej loterii. Jeśli zrobisz to do 13 grudnia, to dostaniesz podwojoną ilość losów. Jeżeli zaprosisz dwie osoby, to dostaniesz również podwojoną ilość losów. I na 10 tysięcy dolarów, i osobno na 50 tysięcy dolarów. I jest to loteria bezlimitowa.